Musicie pamiętać o wartościach, które od lat są wypisywane na sztandarach. Bóg, honor i ojczyzna. Nie możecie o nich zapomnieć, bo przede wszystkim te wartości cechują wzorowego strażaka. Drodzy rodzice, pomagajcie swoim dzieciom dążyć do tego, by wartości, które często są zapominane, spychane na boczny tor, dzisiaj od momentu tej uroczystości ożyły.